Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Dzieci. Dzień dobry. Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie. To jest nasz debiut. Ja się stresuję, nie wiem jak Wy. Nie. Okej, słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie na pierwszym spotkaniu mikołajkowym. E, jestem inicjatorem tego spotkania wraz ze Śląskim Stowarzyszeniem Osób Chorych na fenyloketonurię i inne choroby metaboliczne. E, zacznę od podziękowań, bo później wszystko, po prostu wszyscy się rozejdą i nie będziemy wiedzieli, komu zawdzięczamy tak na dobrą sprawę tą imprezę. E, miejsce, miejsc, e, Miejska Biblioteka Publiczna. Tutaj jest przedstawiciel tej Biblioteki Publicznej, Katarzyna Herut. Wolontariusze z grupy Alefan. Dzięki bardzo. Z góry. No i słuchajcie, i teraz sponsorzy. Bez sponsorów by to spotkanie w ogóle nie wyszło. I tak, po pierwsze dziękuję firma Nutricia, Vitaflo, Mead Johnson, Księgarnia Logos w Oświęcimiu. Yy, poczekajcie, mam ściągę. Fundacja Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu. Ale jeszcze przede wszystkim chciałam podziękować swojemu mężowi i swojemu dziecku za to, że po prostu ich tak po macoszemu teraz traktowałam. I obiecuję, że od godziny szesnastej jestem na pełen etat matką i żoną.
Nieprawda, bo o siedemnastej się mówiłaś ze mną.
Okej, a powiedziałam, że po szesnastej. <laughs> Dobra, to życzę wam miłej zabawy.
Siedzieć, wszyscy wstają. No wstajemy, wstajemy. Słuchaj, przyszliśmy, przyszliśmy na imprezę, więc musimy się trochę poruszać. Ale słuchajcie, rodzice też chcą mieć, no nie?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it To ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing, sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing, sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Co to za Mikołaj? Co to za Mikołaj?
Słyszałem właśnie, że tu śpiewaliście jakieś piosenki dla mnie.
Podobało ci się, Mikołaju?
Powiem ci, że tak sobie, troszeczkę.
Troszkę głośniej.
Mogłoby być głośniej.
To co, zaśpiewamy mu jeszcze raz i pokażemy ostatni.
Dobra.
Ja się dowiedziałem.
Dobra, to jedna zwrotka.
Ostatni.
Ostatni raz.
Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, bo gdzieś zgubił saneczki,
W tę mroźną pogodę. Uhuha, la la la, co to za Mikołaj? Uhuha, la la la, co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, lat ma już bez liku, a prezenty dziś wiezie dzieciom w bagażniku. Uhuha, la la la, co to za Mikołaj? Uhuha, la la la, co to za Mikołaj?
Podobało się?
Ani chwili nie czeka. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing, sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing, sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle Bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.